Witajcie w kolejnym odcinku Zdrowomanii. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić przepisem na bardzo prostą pastę kanapkową, którą można wykonać na przykład z kaszy jaglanej. E, oprócz kaszy jaglanej możecie użyć warzyw strączkowych, przykładowo ciecierzycy, soczewicy e, albo soi, ale uważam, że jest to fajny sposób na wykorzystanie kaszy jaglanej, która została nam na przykład kiedy robiliśmy sobie coś na śniadanie albo na obiad. Z takiej kaszy jaglanej można zrobić bardzo fajną pastę kanapkową. Dodam do niej suszone pomidory i przyprawy, które sprawią, e, wpłyną bardzo mocno na jej smak, więc to, jakich użyjecie przypraw, zależy od tego, jakich użyjecie przypraw, zależy, jak będzie smakowała Wasza pasta. Potrzebujemy około kilka łyżek kaszy jaglanej, która jest już ugotowana. Moja jest już ugotowana. Jeżeli ktoś ogląda mnie pierwszy raz, to przypominam, że aby kasza nie była gorzka, najpierw trzeba ją albo uprażyć, albo przelać zimną wodą i wrzątkiem i dopiero potem ugotować. Dosłownie kilka, potrzebujemy dosłownie kilku łyżek. Do tego dodajemy kilka suszonych pomidorów. Musi być ich całkiem sporo, ponieważ to one nadają smak kaszy. Ona jest w zasadzie bezsmakowa, jest tutaj tylko nośnikiem smaku i to, co do niej dodamy, ma wpływ na to, jak całość będzie smakować, więc nie żałujmy tych suszonych pomidorów. Myślę, że możemy użyć tego mniej więcej w proporcjach jeden do jednego. Należy je pokroić na trochę mniejsze kawałki, żeby się dobrze miksowało. Dodajemy je do pojemnika. Tutaj mamy bazę naszej pasty. Do niej dodajemy przyprawy, na przykład świeże zioła. Ja dodam kilka listków bazylii. Najpierw trochę posiekam, żeby to się później łatwiej miksowało. Następnie zaczynamy zabawę z przyprawami, ponieważ tutaj za każdym razem możecie zrobić tę pastę inaczej. Można dodać do niej na przykład chili albo pieprz cayenne, czyli coś ostrego, co dodaje jej takiego wyrazistego smaku. Można dodać wędzonej papryki, albo ja dodam odrobinę wędzonej soli, co też nada bardzo ciekawy aromat i smak tej paście. Można dodać kumin, można dodać tylko sól i pieprz. Tutaj naprawdę wszystko zależy od tego, co macie w domu i na co macie ochotę. Można z tym bardzo fajnie eksperymentować. Dosłownie odrobinę, żeby nie było za ostro, ale żeby ten smak był wyrazisty. No. Oczywiście jeśli po miksowaniu uznacie, że jest smak zbyt łagodny, to wtedy można dodać więcej. To już później się wszystko wychodzi w praniu. Ja z solą eksperymentuję po raz pierwszy. Do tej pory robiłam to z wędzoną papryką. Sama jestem ciekawa, jak wyjdzie. Ugniatamy sobie tutaj to wszystko, żeby się tam fajnie połączyło i było łatwiej to zmiksować. I działamy z mikserem.
Stopień zmiksowania tej pasty zależy od Waszych upodobań. Może mieć trochę grudek i kawałków suszonych pomidorów, ja akurat to lubię, a jeśli chcecie, możecie ją zmiksować znacznie mocniej. Taka nadaje się już do posmarowania nią pieczywa. Jeżeli jest to kolacja, a nie śniadanie, to możecie dodać też do środka czosnek. Będzie bardzo pasowało. Gotowe. Smacznego! <clears throat> Sorry, mam problemy z gardłem, no.